Czuwaj, witam Was w następnym odcinku Origami po harcersku. Dzisiaj zrobimy świąteczne origami, wielkanocne. Zapraszam do oglądania. Teraz pokażę Wam, jak zrobić króliczka z serwetki do ozdoby stołu wielkanocnego. Składamy serwetkę. Składamy ją na pół. No, nie trzeba było jej rozkładać. Składamy jeszcze raz na pół. O tak. I powstaje nam takie coś, nie? Więc tutaj jest jakby zaznaczona taka linia. Mogę zaznaczyć, składając to jeszcze raz na pół. O, jest tutaj taka linia. I tutaj do tej linii składamy to. O tak. I z drugim tak samo. Teraz ten róg ma trafić gdzieś na środek, więc składamy tą linię do tej linii. I tak samo z drugiej. Teraz tą linię i tą linię do tej środkowej trzeba złożyć. Więc robimy to tak, że oskładamy. I tak samo z drugiej strony. Teraz trzymając, obracamy w drugą stronę i składamy to. O tak, nie? Jest. Teraz to otwieramy i jest tak, nie? Teraz to wpychamy i tak trochę robimy jakby takie kółeczko i to ma imitować głowę tego króliczka. Teraz tutaj uszy formujemy i króliczek jest gotowy.
Teraz zrobię koszyczek. Zacznę od jednej części z czterech. Na początku składam kartkę raz na pół, na ukos. I później otwieram, obracam na drugą stronę i składam na pół. Obracam o dziewięćdziesiąt stopni i składam jeszcze raz, aby powstało nam takie coś. Teraz bierzemy na drugą stronę, znaczy na drugą stronę, no i to wpychamy. Te boki mają siebie dotknąć, więc robimy tak i dociskamy troszkę. I dobra. Warto jeszcze ten róg do tego rogu złożyć tak, żeby siebie dotykały te rogi. I składamy z powrotem. I powstało nam takie coś. Taka już tu weszło wcześniej w kieszonkę. To. Więc jak już to mamy, składamy to trochę na pół. Na pół. I ta linia ma dotknąć tej tutaj środkowej. Więc składamy i takie jedno skrzydło gotowe. Teraz z drugiej strony robimy to samo. Czyli o tak. Jeden z czterech modułów jest gotowy. Jak już zrobiliśmy cztery takie same, na razie jest odkładamy na bok i bierzemy na przykład fioletową albo inną kartkę papieru. Składamy ją na pół i do tej połowy składamy tę linię. Robimy szafę taką. I robimy to samo z drugiej strony. Teraz bierzemy, to składamy tak na pół. I do tej połowy robimy tak jak poprzednio, o tak.
I z powrotem. Z drugiej strony składamy też. Zostało nam takie coś. Teraz bierzemy tą, rozkładamy jedną część, bierzemy tak, tą kartkę, wykładamy ją, jakby zginamy ją o tu i o tak zginamy, a później zginamy o tu z tej strony. Pokażę lepiej na drugim. Otwieramy, zginamy, o tak. I teraz dociskamy, zginając to tutaj. I tak robimy na każdym. Dobra, jak już mamy to zrobione, teraz składamy tak i to otwieramy i później zapychamy. Składamy, otwieramy i dociskamy to. O tak. Teraz trzeba wziąć tak zrobić z czterema wszystkimi. Teraz bierzemy tą kartę, ten róg, składamy do tego rogu. I tak robimy z każdym. Teraz, jak już mamy tak złożone, można się trochę bardziej potrudzić i włożyć to w środek. I ja to zrobię. Jak już włożyłem wszystkie rogi do środka, teraz bierzemy to i o tak robimy. Tym razem nie robimy o tak, tylko robimy inaczej. O tak. I tak doginamy. I robimy tak samo z drugiej strony. I ze wszystkimi czterema. Gdy już wszystko mamy zgięte, bierzemy jeden moduł, o ten, i wkładamy tak pomiędzy tym, tym. I teraz bierzemy. Tutaj mamy taki punkt tutaj i ten punkt tu.
Teraz bierzemy to, odchylamy, łącznie z tym i po tych punktach składamy, uważam, uwaga, może się przesunąć, po tych punktach składamy o tak, a później włożymy to do środka tej kieszonki tutaj. I tak robimy z każdym po kolei. Gdy już wszystko zrobiliśmy, teraz bierzemy to i robimy o tak, że o takie coś, nie? I tak z każdym. Teraz będziemy robić. Z każdym. I jest takie coś. I prawie koszyczek gotowy, tylko jeszcze rączka. Na przykład bierzemy takie coś i sklejamy to. Gdy już mamy sklejone, rączka będzie bardziej wytrzymała. Zaginamy ją. Na końcach tak troszkę. I w te szpary wkładamy. I tak prezentuje się gotowy koszyk. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wchodźcie na nasz fanpage na Facebooku, dajcie lajka, suba i dzwoneczek pod tym filmem i wysyłajcie swoje prace na, na adres e-mail pokazany na ekranie. A ja się już z Wami żegnam. Cześć!